Mit drugi. Sprawdzanie prac domowych i klasówek musi zabierać dużo czasu. Czy wiecie, że według badania przeprowadzonego przez Instytut Spraw Publicznych nauczyciele poświęcają średnio aż 14 godzin w tygodniu na sprawdzanie klasówek, prac domowych i przygotowanie się do zajęć? To bardzo dużo. Jednak czy da się coś z tym zrobić? Przecież doby nie da się rozciągnąć. Przynajmniej współczesna fizyka nic o tym nie wie. Ale to wcale nie oznacza, że nauczyciele już na zawsze będą skazani na mozolne, wielogodzinne ślęczenie nad zadaniami domowymi i klasówkami. Nie musi tak być, bo to w sukurs przychodzi NEON, który zawiera w sobie rozwiązanie pomagające sprawdzić te klasówki czy zadania domowe w kilka, no kilkanaście minut. Nie wierzysz? To posłuchaj dalej. Otóż w ramach Neona dostępna jest aplikacja ONDORIO, służąca do automatycznego sprawdzania testów i klasówek. Można powiedzieć, że z ONDORIO testy i zadania sprawdzają się w zasadzie same. Jak to dokładnie działa? Zobaczmy na przykładzie klasówek. Przygotuj test w generatorze testów i sprawdzianów. Wydrukuj test i karty odpowiedzi. Przeprowadź test. Uczniowie zaznaczają rozwiązania tylko na kartach odpowiedzi. Zaloguj się na ondorio.pl i kolejno sfotografuj lub zeskanuj uzupełnione karty odpowiedzi. Sprawdź automatycznie zliczane wyniki każdego ucznia. A zadania domowe? Tu jest jeszcze łatwiej, bo nie musisz niczego drukować. Generator pracy domowej to 5 ekranów, krok po kroku. Pracę domową zadajesz w 5 prostych krokach. Wybierz klasę i rodzaj pracy domowej. Opisz ją. Określ jej parametry. Wybierz, komu ją zadasz. I wyślij. No i proszę, drugi mit obalony. Okazuje się, że sprawdzanie prac domowych i klasówek może być szybkie, sprawne i intuicyjne. Gdybym był nauczycielem, to włączyłbym Neona do codziennej pracy. Warto spróbować przetestować ONDORIO już dziś, a zaoszczędzony czas spędzić po swojemu, niekoniecznie nad klasówkami. Dowiedz się więcej, wejdź na www.nowaera.pl/neon. Włącz wyższy standard edukacji.